Hej, witajcie, tutaj Nexos. Dzisiaj mamy kolejny odcinek moich takich randomowych przygód na Pandarii. I aktualnie teraz znajdujemy się w czterdziestoosobowej grupie na nowego World Bossa, który nazywa się Sha of Anger. Wow! Dobra. Walka się już zaczęła. Boss ma dwieście sześćdziesiąt jeden milionów H P i bijemy go w grupie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesięcioosobowej. I naprawdę to jest powrót do takich starych czasów. Nie mam pojęcia, co boss będzie robił, ale jak na razie wszyscy są żywi. I jest nieźle. Wow, ale widzę, że tutaj strasznie dużo akcji jest. Wow, mo- może oddalę troszkę kamerkę. I ktoś jeszcze do mnie dzwoni. Wow, wow, masakra. Kurde, masakra jest ten boss, ej. Ja myślałem, że to będzie jakieś takie łatwe, a tu widzę, że wszyscy dookoła giną. Myślę, że ten boss chyba nie będzie wykonalny przez <laughs> aż do otwarcia rajdów. No to jest masakra, ej, to jest masakra, co tu się dzieje. Chciałem wam w sumie to pokazać tak w ramach tych moich odcinków randomowych. Nie wiem, czy to, to chyba będzie fail. Ale nie, jednak nie, wiecie, tutaj jest... O, właśnie, no tak, przecież ja zapomniałem. Teraz jest tak, że no to, to nie jest instancjonowane, więc jeżeli ktoś zginie, to może wrócić yy, swoim ciałem tutaj i go dalej napieprzać. Wow, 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 trzeba uciekać. Więc jest dobrze, jest dobrze. Na razie wszyscy żyją i, i jest dosyć ciekawie. Wiecie co, przemieścimy się tutaj, gdzie jest większość tych ludzi. Ale w sumie nic mi się takiego nie dzieje, więc jest okej. Hop. Dobra, włączmy Bestial Wrath i spróbujmy gościa ściągnąć. Aurea, tutaj gościu ginie.
Wow, taki, takie rajdowanie, powiem wam, że to jest coś świetnego. E, takie zjawisko e, takich world bossów e, było... Oj, zginąłem, dobra. Muszę, muszę wracać szybko do ciała. E, takie zjawisko world bossów pojawiało się e, tylko w Vanilli. E, nie wiem, znaczy tylko. Nie wiem, może gdzieś tam jeszcze jakieś world bossy były. Ale Vanilla, tam były takie smoki w ogóle. E, to wszystko było dosyć świetnie przemyślane. No i teraz Blizzard do tego konceptu po, powraca i wyszło im naprawdę świetnie. Ten boss to jest naprawdę kawałek challenge'u. No i tutaj, jak widać, większość ludzi ginie. No nie jest tak łatwo, nie jest tak łatwo, jak nam się wydaje. Ale mniej więcej wszyscy powracają tutaj jak najszybciej. O Jezu, co jest? Dobra, odskoczyłem troszkę. Dobra, no wszyscy powracają. Więc jest dobrze. Kurde, to, to jest, to jest... No. O Jezus Maria, wszyscy zostali opanowani. What the fuck, ej. Patrzcie, no wszyscy tam są opanowani. Wow, ciekawe, kiedy oni zostaną od mind kontrolowani. Ale to jest jedna wielka rzeźnia, to jest rzeźnia. Nie wiem, czy to będzie dobry materiał, żeby pokazać ludziom, jak wszyscy tutaj giną, wipują i w ogóle. Ale myślę, że takie małe pokazanko, co to w ogóle jest, yy, się powiedzmy przydało. Fa- fajnie, fajnie takie coś. No chyba zwipe'ujemy tutaj już teraz, to jest po raz ostatni. I ginę, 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 ginę. Ah, hell, come on. Jeszcze żyję. Nie zginę, zobaczcie, nie zginę. Oj, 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 albo jednak może gdzieś tam zginę. Jest masakra, nadal idziemy, nadal idziemy. No, to jest, to jest niesamowite. Dobra. Wygląda na to, że jeszcze żyjemy. Nakarmcie mnie z waszą złością! Dosyć ciekawe tutaj powiada ten boss. Ale tutaj nie wiem, o czym mam w ogóle opowiadać. No, ta walka sama w sobie jest jakaś taka dziwna. W ogóle każdy zostaje mind kontrolowany, wszyscy giną gdzieś tutaj. Jest, jest masakra. Ale co do tych world bossów kiedyś, no to world bossy to był taki bardzo fajny element świata World of Warcraft, gdzie wiadomo, jakieś wielkie gildie gdzieś tam się zbierały, boss się zdispawnował, byli na przykład w gildiach specjalni skauci, czy jak to tam powiedzieć, to można, którzy wiecie, którzy gdzieś tam latali, co chwilę sprawdzali, czy tego world bossa nie ma. Jeżeli ten world boss był, to oni tam zbierali się tą gildią i na przykład dzielili się na dwie, na grupę obronną w przypadku serwerów P V P, która wiecie, jak, jak zaatakowała horda, czy, czy ktoś tam, to że oni tam bronili, jedni napieprzali bossa, no ogólnie to było świetne.
No u mnie na serwerze tego chyba, chyba nie doświadczymy te, tego P V P takiego, ale na World P V P to może być bardzo, ale to bardzo duży powrót. Więc no masakra. Power shot! Boom! Nie wiem dlaczego, ale wszyscy tam zostają w środku mind kontrolowani. Ja nie znam tej taktyk, ale no te... No bardzo śmieszna walka ogólnie. To wygląda tak, że ktoś ginie, to wiecie, biegnie z powrotem ciałem. Dosyć ciekawie. Ale boss, bossowi nadal życie schodzi. Dosyć dobrze. Ciekawe jaki lucik będzie. O ile go zabijemy, oczywiście. Tu ktoś do mnie pisze, czy, czy może dołączyć. O, ja sam miałem problemy dołączyć, bo tu akurat mój kolega, e, założył to. I ten, i jak to. I, i początkowo nie było dla mnie miejsca. I akurat jak gdzieś tam w, w jakiejś jaskini byłem i sobie, wiecie, e, kopałem, to nagle mówi, chodź, wbijaj szybko. No i przybiegłem tutaj jak najszybciej. I co się okazało, że już go bijemy. Dobra. Bum. Dobra, boss ginie. Teraz już widać duży postęp w jego zabijaniu. Come on, jeszcze kawałeczek, jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszkę. Tak mało nam zostało. Come on, come on. I czy nam się uda? Uda się chyba. Nie, nie ma bata, żeby się nie udało. Trzy, dwa, jeden. Jest! Hahaha! Settle down, bro! Świetnie, udało nam się. No i zobaczmy, dostaliśmy jakąś shatoczt, coś tam. No i tutaj niestety dostaliśmy tylko, co my tutaj dostaliśmy? trzydzieści golda jedynie za, za, to, za tą całą akcję dostaliśmy. No ale no Sha of Anger zginął. I aż normalnie print screen trzeba zrobić. Bo to jest... To, to, <laughs> to było świetne przeżycie, naprawdę bardzo mi się podobało. No i... No i co? No, no nie wiem co powiedzieć, no to, to było świetne naprawdę. I ten, i... No i tyle, no to co, no, do zobaczenia, cześć.